Trzy rodzaje treści dla poradni zdrowia psychicznego, które budują zaufanie pacjentów. Treści podzielimy na trzy kategorie, czyli edukacyjne, relacyjne i sprzedażowe. Edukacyjne to 60% całości publikowanych treści, relacyjne 30% całości publikowanych treści i sprzedażowe 10%. Często popełniany błąd przez centra zdrowia psychicznego to odwrócona kolejność, czyli większość kontentu to sprzedaż w stylu: otwieramy nową grupę terapeutyczną, dołączył do nas nowy specjalista, a mamy taką ofertę, przyjdź, zapisz się, dołącz do nas, zobacz, jaką mamy ofertę i tak dalej, i tak dalej, nie budując relacji z pacjentem oraz nie edukując go. Treści edukacyjne to odpowiedzi na najczęściej pojawiające się pytania, psychoedukacja, praktyczne wskazówki. Relacyjne to osobiste refleksje zawodowe, wartości i podejście do terapii, historie i doświadczenia lekarzy i specjalistów, oczywiście z zachowaniem poufności. A sprzedażowe to właśnie te, które zostały powiedziane na początku. Brak wartościowych treści to brak zaufania, a to mniejsza liczba pacjentów.